Witam, witam, Łobaben, zapraszam na mój kanał Łobaben, tego typu widzowie. Dziękuję, że byliście na premierze tego typu. Dzisiaj robimy streama tego typu. I tak mówię, często będę robił, widzowie, takie wypady tego typu, widzowie. Bardzo się z tego cieszę. Tego typu. Właśnie, Łobaben. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, widzowie. O właśnie, Łobaben. Słuchajcie, tu mam niespodziankę tego typu. Jaka to będzie niespodzianka tego typu? To zobaczycie. To jest osoba, która ma już dosyć też takich ludzi. Jakich ludzi, to zobaczycie. Mój kumpel coś zrobił i po prostu będzie petarda, widzowie, tego typu. Zapraszam na mój kanał. Udostępniajcie mój kanał tego typu, a zobaczycie, co to jest tego typu, widzowie. I jeszcze raz Cię pozdrawiam tego typu. Właśnie, trzeba myśleć główką tego typu. Zapraszam, widzowie, zobaczycie zajebisty stos tego typu. Sztos tego typu. Sorry, że źle powiedziałem, ale idę do przodu, nie do tyłu. Zobaczcie tego typu.
MC Chomik! To jest lista hejterów! Jebać cały wykop, jebać AfD! Tiger Bonzo kurą! Zaraz 10 lat na YouTubie! To jest lista hejterów w obronie Tigera Bonzo króla! Łap hejtera, zrób to szybko dla Tigera. Łap hejtera, trzymaj cela, niech szukają frajera. Łap hejtera, szybko teraz, taka to jest prawda szczera. Tiger Bonzo rozpierdala, już hejterzy są w opałach. Łap hejtera, zrób to szybko dla Tigera. Łap hejtera, trzymaj cela, niech szukają frajera. Łap hejtera, szybko teraz, taka to jest prawda szczera. Tiger Bonzo rozpierdala, już hejterzy są w opałach. Kurwy z wykopu, kurwy z AfD, sram wam do mordy, Tiger Bonzo też. Jesteście śmiecie, ten kanał promujecie. Banda frajerów, największych na świecie. Wszyscy hejterzy są niedojebani. Jeszcze tylko chwila, będą rozjebani. Będzie ostra jazda, będzie krew się lała. Pójdą w akcję noże, baseball pała. Łap hejtera, zrób to szybko dla Tigera. Łap hejtera, trzymaj cela, niech szukają se frajera. Łap hejtera, szybko teraz, taka to jest prawda szczera. Tiger Bonzo rozpierdala, już hejterzy są w opałach. Łap hejtera, zrób to szybko dla Tigera. Łap hejtera, Trzymaj cwela, niech szukają se frajera. Łap hejtera, szybko teraz, taka to jest prawda szczera. Tiger Bonzo rozpierdala, już hejterzy są w opałach. Teraz się zacznie wojna na całego. Krew się poleje, ale co będzie z tego? Będzie policja, będą mecenasi, będą bałuty, więc będą też i nasi. Ostro przesadzacie, więc macie przyjebane. Żarty się skończyły, kości będą połamane. Nie ma was empatii i do szanowania. Nadajecie się hejterzy tylko do obsrania. A teraz lista niedojebanych cweli hejterów, którzy przegrali. Wymieniam w kolejności przypadkowej. Frajerzy niedojebani. Janusz Kupiec! Reperuj swoje graty lepiej, a nie paflunisz się tu niepotrzebnie. Konstanty B. Rudy chuju, pokaż swoją zjebaną żonę murzynkę. Mary, Mary, ty kurwo zajebana tego typu. Obciągasz murzyńskie chuje, dziwko zajebana. Kwinto TV, nasikaj do butelki tej matce. Cwelu jebany. Filmiki z humorkiem, będziesz płacił odszkodowania. Gniot baza masz przejebane. Trach jesteś rozjebany. Jebać AfD, jebać wykop.
To ja, cioty.
Łap hejtera, łap hejtera, zrób to szybko dla Tigera. Łap hejtera, trzymaj cwela, niech szukają se frajera. Łap hejtera, szybko teraz, taka to jest prawda szczera. Tiger Bonzo rozpierdala, już hejterzy są w opałach.